Tak pół żartem, pół serio. Czy młodzież po tej waszej zabawie, po tym konkursie polubiła statystykę?
Ten konkurs Przez miasto po dane właśnie służył popularyzacji statystyki, statystyki atrakcyjnej dla naszego miasta, mówię o Zielonej Górze, ale również statystyki wykorzystywanej czy korzystającej z nowoczesnych narzędzi, z nowoczesnych urządzeń, które służą popularyzacji korzystania ze statystyki, smartfonów, tabletów czy kodów QR.
To jest tak, że dzisiaj ta statystyka może być popularna wśród młodych ludzi, bo kojarzy się jednak mimo wszystko z taką siermiężną dyscypliną naukową.
No, statystyka robi wszystko, żeby być nowoczesna i sprostać wyzwaniom czasu. Mamy XXI wiek i w tej chwili korzystanie z web scrapingu czy korzystanie z olbrzymich baz danych, z danych, które są zlokalizowane w chmurach, no to jest powszedniość właściwie w tej chwili statystyki, dzień codzienny statystyki publicznej i staramy się korzystać z tych najnowocześniejszych w tej chwili osiągnięć światowych.
Zabawa polegała na chodzeniu po mieście od instytucji do instytucji. Zaczynaliśmy w urzędzie statystycznym, byliśmy również na przykład w PFRON-ie, w Lasach Państwowych. Słuchaliśmy wykładów, uczyliśmy, na czym polega praca ludzi, którzy pracują w tych instytucjach.
Na pewno dużo można było z tego wyciągnąć dobrego, bo jak dane statystyczne to jest coś, z czego korzysta się obszernie, więc w ogóle taka okazja była dobra i no, sprawiało to dużo frajdy, trzeba powiedzieć.
Wszystkie zadania opierały się na szukaniu jakichś informacji z GUS-u, no i trzeba było wejść w odpowiednią zakładkę, znaleźć ten temat, co nas interesuje i wyszukać informacje.
Gra bardziej przypominała takie współczesne podchody, bo trzeba było połączyć i zarówno kulturę fizyczną, bo musieliśmy między zadaniami wykonywać szybki marsz, a czasami nawet szybki bieg, bo tak jak tutaj uczniowie wspomnieli, było to zadanie na czas. A oprócz tego musieli się wykazać wiedzą zarówno statystyczną, jak i ogólną.